Siemka Monika, co robisz?
A nic takiego, czytam sobie książkę.
Słuchaj, jest piękna pogoda, może wybralibyśmy się na piknik.
O tak, to super pomysł!
No to dobra, to zbierajcie się zagadką i wyruszamy.
Superaśnie, a wam, kochani, przypominamy, że nasze filmy pojawiają się dwa razy w tygodniu, w sobotę oraz w środę. Zapraszam was również na nasz drugi kanał No to gramy. A my z Agatką zbieramy się na piknik.
No, kochani, super, że wybraliśmy się na ten piknik. Dzisiaj pogoda jest bardzo fajna.
Bardzo fajnie.
Wybieramy się może do jakiegoś lasu?
No nie wiem, gdzie nas po prostu oczy poniosą.
No właśnie, właśnie. Dzisiaj taka przygodo, hej, przygodo.
Gdzieś. Hej, przygoda,
<laughs>
Tak, taki wiosenny, rodzinny piknik.
piknik jakiś fajny.
Tak.
Dziewczyny, zabrałyście wszystko na piknik, co potrzeba? No to dobra, super. Cieszycie się, że jedziemy? Juhu, dobra, fajnie, bardzo fajnie.
Tak! Ej, dziewczyny, ale tu pięknie będzie, naprawdę super miejsce. Tak, i rzepak tak kwitnie żółciutko wszędzie.
Wspaniale. No.
O, co się stało?
A co się stało? Nic wam się nie stało? Nie wiem, coś samochód nie chce jechać.
No nie. No jak nie chce jechać?
Ej, o co chodzi?
Ej.
O kurde.
No słuchajcie, próbuję jechać, a samochód stoi w miejscu.
No je... Co się dzieje?
O co chodzi?
O nie.
No dziewczyny, dobrze, ruszyliśmy, jakoś się udało, ale tutaj pięknie, no zobaczcie, jak ładnie w tym lesie.
Super jest. O!
Ojejku, co się stało?
O nie.
No nie, no znowu coś, coś nie tak.
Coś dziwnego się dzieje.
Już chyba dalej nie pojedziemy.
Coś dziwnego się dzieje z samochodem.
Coś bardzo dziwnego się dzieje. Ej, słuchajcie, on zgasł w ogóle ten samochód.
O nie.
O nie.
Nie, no ja nie wiem, co tu się stało.
W środku.
No zepsuł się, no ale nic, przecież nie, nie było żadnych oznak, że się zepsuł. O co tu chodzi? Dlaczego my nie jedziemy? Dobra, wysiadamy na razie, zobaczymy, zobaczymy, chodźcie.
Dobra, zobaczmy.
No co tu się mogło stać? Ja nie wiem.
No i co, tato, co się stało?
Dlaczego stoimy?
No nie wiem, dziewczyny, no właśnie tak patrzę. Tutaj wszystko niby jest w porządku, no nie wiem, co się stało. Nie mam pojęcia.
No i co my teraz zrobimy? Jesteśmy w środku lasu. Nikogo tutaj nie ma.
Jak się stąd teraz wydostać?
Dobra, nie panikujcie, dziewczyny. Na pewno zaraz się sprawa wyjaśni.
Tato, a może my już po prostu nie mamy paliwa?
No miałeś przecież zatankować samochód przed wycieczką.
No i co, tata, zatankowałeś?
Zatankować, jakby to powiedzieć, chyba mi się zapomniało.
Co?
Co?
Czekajcie, dziewczynki, może sprawdźmy to. Czekajcie. Otworzę. Ojejku. Pusto. Sucho jak na pustyni.
Paweł, jak zapomniałeś wlać paliwa, no to jak ma być niesucho?
No masz rację. No ale nie możemy się poddawać. Dobra, dziewczyny, chodźcie, narada rodzinna. Kochani, sprawa zrobiła się bardzo poważna. Nie mamy paliwa w samochodzie, utknęliśmy gdzieś w środku lasu. No i teraz jaki kto ma propozycję?
To może wracać na piechotę do domu?
No nie, no przecież to jest za daleko, mamo.
A może jakoś zorganizować paliwo?
Tak, tata, sprawdź na mapie, gdzie jest najbliższa stacja paliw.
Tak, to jest myśl. Tylko że dziewczyny, Nie ma zasięgu.
No i jak nie ma zasięgu? No to co my teraz zrobimy?
No co zrobimy, co zrobimy? No idę po prostu poszukać gdzieś stacji, tylko nie wiem, czy, czy iść tu w tą stronę, czy w tą. A wy, dziewczyny, na razie siadajcie do samochodu i nie wychodźcie, bo tutaj może być troszkę niebezpiecznie.
Niebezpiecznie.
Nie no, dziewczyny, jak będziecie siedzieć w samochodzie, to na pewno wam się nic nie stanie.
Dziewczyny, słuchajcie, a może żebyśmy się nie nudziły w tym samochodzie, to zrobimy sobie challenge.
Tak, dwadzieścia cztery godziny w samochodzie.
Tak, to jest świetna myśl.
Takiego challenge'a jeszcze nie było.
No i tu macie świetny pomysł, a ja w tym czasie znajdę gdzieś paliwo, zorganizuję. Dobra, siedźcie w tym samochodzie.
Dziewczyny, pościelimy sobie kocyk, będziemy miały piknik w samochodzie.
O tak!
<laughs> Dobra, dziewczyny, gotowe, możecie wskakiwać.
Tak. Ja pierwsza, ja pierwsza.
Dobra, ja już też jestem.
Dobra, zróbcie mi miejsce, ja też muszę wskoczyć do bagażnika. <laughs> No to co, dziewczyny, rozpoczynamy challenge, tak?
Tak.
dwadzieścia cztery godziny w samochodzie.
Ciekawe, że nam się uda wytrwać.
No, dawajcie łapki w górę, żeby nam się udało.
No i dobra, na razie jest jedna droga, więc idę tą drogą, ale jak będzie jakieś skrzyżowanie, to powiem szczerze, że ja w tym lesie nie za bardzo wiem, gdzie iść, no ale mam nadzieję, że dojdę gdzieś do jakiejś cywilizacji, znajdę stację i będę mógł się tam zatankować. Może ktoś mi jakiegoś baku pożyczy, jakiegoś kanistra, bo nic nie mam ze sobą. No ale dobra, idę, idę.
Mamo, wiesz co, zgłodniałam trochę. Mamy coś do jedzenia?
No pewnie, że mamy, przecież wzięliśmy dużo jedzenia na piknik.
A, no tak.
Już wam coś daję.
Tylko, mamo, nie możesz wychodzić. Jak ty to teraz weźmiesz?
Yy, muszę zanurkować tam naprzód samochodu.
Mamo, gdzie jest to jedzenie?
<laughs> Dobra, dobra, tutaj jest torba.
W tej torbie. Dobra, czekaj, pomogę ci.
Dobra, biorę.
O, dobra, jest, mamy.
Jest, udało się, jest prowiant. Dobra, proszę bardzo, po bananku.
O, dziękuję.
Dziękuję.
Musimy coś przekąsić, bo nie wiadomo, kiedy wróci tata, ile będziemy musiały tu czekać.
Jedzenie na pikniku smakuje najlepiej, nawet jeśli to piknik w samochodzie.
Nom, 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 nom.
Mamo, widzę, że wzięłaś jeszcze żelki.
No pewnie, zjadamy na deserek.
Jedzmy.
Glizdy.
Mmm.
Pyszotka.
Uwielbiam gliździowe gliździaki.
<laughs> A ja mam dinozaura. Uwielbiam dinozaury żelkowe.
A ja uwielbiam gekony żelkowe.
Mhm. Zjem cię, tyranozaurusie.
Skończyła się już mi ścieżka. Nie wiem, jak tu dalej iść, tak naprawdę. Ech, G P S nie działa, zasięgu brak, brak. No nie wiem, nie wiem. No dobra, idę przed siebie, no bo po prostu no muszę gdzieś to paliwo zdobyć.
Ej, dziewczyny, widzę tam za drzewami ktoś idzie chyba, zobaczcie.
Nie, to chyba słoń!
Słoń w lesie? Ojejku, boję się trochę.
Nie pękajcie, dziewczyny. Tylko pan jedzie konno.
No, jej to fajnie, ona nie potrzebuje paliwa.
No właśnie, jej nie zabraknie benzyny w baku.
Ale też nie ma takiego fajnego challenge'u jak my.
Ej, w sumie to można było kiedyś taki zrobić challenge. dwadzieścia cztery godziny na koniu.
To by chyba był bardzo ekstremalny challenge.
Oj, powiem wam, że już się trochę zmęczyłem. Usiądę sobie może na tym pieńku i odpocznę. Mam nadzieję, że z dziewczynami wszystko w porządku, siedzą sobie w tym samochodzie, mają ten challenge, dobrze się bawią, no i nic tam złego im się nie przytrafia. No ale powiem wam, że pogoda jest wspaniała, w lesie jest pięknie, właśnie zieleń jest taka, taka delikatna, właśnie taka jaśniutka, taka wiosenna. Wszystko budzi się do życia, ptaszki pięknie śpiewają, no pięknie jest pięknie. No a ja muszę iść, muszę znaleźć gdzieś tą stację, a tu w ogóle nic nie widać dookoła.
Ej, dziewczyny, nie bolą wam już trochę kości, nogi, ręce? Może zmienimy trochę pozycję, co?
Właśnie tak, bo mi już strasznie noga ścierpła.
Chodźcie.
Ja,
Ja idę tu.
Ja, ja idę tu, ja idę tu.
na dół. A ja tu. Mama, uważaj! A! Mama mnie przygniotła pomocy.
Siadłaś na mnie, siadłaś na mnie.
A ty na mnie.
O, dobra.
Ojej.
Ej, moja noga tu została.
No, zabieraj!
<laughs> No dobra, zawsze zmiana pozycji, dobrze. O, robi na różne bóle.
Mamo, trochę się nudzę, poróbmy coś.
Słuchajcie, wzięłam karty, może zagramy w wojnę.
Tak, to świetny pomysł!
Dobra, zaczynamy. Zawsze będzie jakieś zajęcie, prawda? Coś ciekawego się będzie działo.
Ja zabieram.
Ła, Monika zabiera pierwsze, dobra. Agatka teraz.
Nie ma.
Monika, masz same asy, to niesprawiedliwe.
Aha.
<laughs> Agatka. Halo, dajcie mi coś.
Aha.
A, dobra, teraz ja biorę.
Wojna!
A, wojna.
Dobra. Uuu, ja zabieram wszystko.
E, Monik, dobra jesteś.
Zobaczcie, jakie mam karty.
O, jest jakaś nadzieja, słuchajcie. Dobra, już wyszedłem z tego lasu. Myślałem, że zabłądziłem, ale dobra, jest, w końcu wyszedłem. Tutaj jest jakaś droga. Będę nią szedł. No tylko, że tutaj znowu mam same pola, ale dobra, już przynajmniej nie jestem w lesie. Przynajmniej nie jestem w lesie, to już jest jakiś plus. Teraz powinno pójść łatwo. Powinienem znaleźć tą stację i przynieść to paliwo.
Wojna.
Mamo, wiesz co, a może zadzwoń do taty.
A może zadzwonię, ciekawe co tam u niego. Czy już dotarł po to paliwo? Czekaj.
Gdzie w ogóle jest, ale nie wiadomo, czy jest ten zasięg.
No właśnie. Nie ma zasięgu, Monika.
Nie ma.
Nie ma, niestety, nie zadzwonimy do taty.
Hmm, szkoda. Trochę się zaczynam martwić.
A jak tata gdzieś zabłądzi w tym lesie i w ogóle do nas nie, już nie wróci?
Dziewczyny, nie martwcie się, tata ma dobrą orientację w terenie, na pewno się nie zgubi, kupi paliwo i zaraz do nas wróci.
Mamo, wiesz co, nudna już się trochę robi ta wo- wojna. Nie chce mi się już grać.
Tak, to może poróbmy coś innego.
Dobra, wiesz co, ja mam y, tam z przodu torbę z książką, to sobie może poczytam.
Okej, ja też wzięłam książkę. A Agatce wzięłam taką książeczkę z naklejkami.
O nie, ciekawe, czy dosięgnę do swojej torby.
<laughs>
Dobra, tu jest, mam.
Masz? Dobra, pomogę ci.
Jezu, uważaj, bo cię przewrócę. Dobra, udało się, mam torbę.
Dobra, czas na zmianę rozrywki. Monika, o czym ta twoja książka?
O miłości. A twoja?
Wiesz co, też o miłości. <laughs>
A twoja, Agatko?
Moja o modzie.
Pięknie, ładnie wyszedłem z lasu, tylko że tak, teraz mam dookoła same pola. Tutaj nic nie ma, stacji na pewno tutaj nie ma. Idę i szukam, ale powiem wam, że no dzisiaj przygoda jest niesamowita. No po prostu zapomniałem o tym paliwie, nie zatankowałem się, moja wina, moja wina i ponoszę przez to karę. Muszę teraz iść, muszę teraz szukać, jestem już zmęczony, chce mi się pić, w ogóle nie wiem, gdzie jestem, ten telefon nie działa, nie wiem, nie wiem, nie wiem, no.
Mamo, mogę wodę?
No już Agatka ci daję, mam w torbie. Ej, a gdzie moja książka? O nie, spadła!
Mamo, tylko nie wychodź z samochodu, bo nie zaliczymy challenge'u.
No wiem, Monia, spróbuję ją jakoś wziąć.
O nie, strasznie daleko.
Stop, daleko jest tylko.
Mamo, poczekaj, ja cię będę trzymać.
No, trzymaj mnie, ale nie pchaj mnie!
Dobra, ale... No ale muszę, no bo...
Czekaj, muszę się położyć.
Dobra, połóż się, a ja ciebie trzymam. Tylko tak, wiesz, wypchnij się. Trzymam cię.
Ach.
Jest.
A, nie pchaj mnie!
Bierz, bierz.
Nie, nie mam.
Masz? O nie.
O nie! Ała!
Dobra.
Ciągnij! Nie mogę!
Żeby ci się kaptur nie oderwał.
Nie. O, weź książkę! Weź książkę! Książkę weź! Bo się nie mogę podeprzeć! A! Dobra!
Żyjesz?
Żyję! Uuu.
A nic się nie stało książce?
Nie, książce się nic nie stało.
A tobie?
Mi też nie.
No słuchajcie, tu już jest jakaś cywilizacja, ludzie się budują, domy, domy tutaj są stawiane, więc na pewno jestem już coraz bliżej tej mojej upragnionej stacji. Gdzieś ja ją zaraz tutaj znajdę. Trzymajcie za mnie kciuki, no i oczywiście łapeczki w górę, klikajcie pod filmem, żeby mi się to udało i żebym wrócił do dziewczyn, żebyśmy mogli pojechać dalej.
Dziewczyny, mamy piłkę. Mieliśmy grać na pikniku. Ale to chyba się nie uda, prawda?
Ale mamo, dlaczego? Przecież no, to jest piknik, tylko że w samochodzie.
To będziemy grać w piłkę w samochodzie?
Tak, Aga, jestem z przodu, weźmiesz?
O, już tu mam, jest, jest. Ach, no dobra, no to gramy.
O, zapraszamy na nasz kanał, no to gramy.
O! Oczywiście! <laughs> No to grajmy!
No to grajmy.
Juhu!
Juhu.
Wow! O! Ała!
Wszystko okej?
Nie!
Nie!
O! Ej, cicho, cicho! Dziewczyny, chyba coś słyszałam. Jakieś dziwne takie odgłosy tam za drzewami. Nie rusza tam się coś, zobaczcie.
O Boże, o nie, nie, nie.
Chyba tak, ej, co nie takie dziwne odgłosy.
Co to? No właśnie, co to jest?
Sprawdź, czy jest zasięg i spróbuj zadzwonić jeszcze raz do taty, bo ja się boję. Co to było?
Dobra, już, już sprawdzam, już sprawdzam.
O nie, oby był, oby był. Co?
Jest jedna kreseczka!
Nie, to, to szybko, szybko dzwoń, póki jest.
Dobra, dobra, dzwonię. No cześć, Paweł, dlaczego tak długo do nas nie wracasz?
Halo, no cześć. Wiesz co, zabłądziłem trochę, ale do stacji mam już chyba niedaleko.
To dobrze, bo zaczynamy się już trochę bać. Słyszałyśmy jakieś dziwne odgłosy koło samochodu.
No jakie odgłosy? Może to jakiś zając przeleciał, albo wiewiórka?
Wiesz co, no nie wiem, co to było, bo właściwie nic nie widziałyśmy, ale jakoś tak dziwnie.
Dobra, nie panikujcie. To pewnie jakieś małe zwierzątko. Zresztą i tak musicie siedzieć w samochodzie. Zamknijcie się i czekajcie na mnie.
Uff, a, a może to jakiś wielki niedźwiedź powybija nam szyby w samochodzie, przewróci samochód i będzie chciał nas, i będzie chciał nas pożreć.
I nas zje!
Albo, albo jakiś dzik, albo nie wiem, łoś.
Albo może dinozaur?
Co, dinozaur?
O nie, o nie!
Przestańcie tak krzyczeć. Przecież tylko żartowałem.
Ładny mi żart! Nie strasz nas i wracaj jak najszybciej!
Dobra, spokojnie, siedźcie w samochodzie i czekajcie na mnie. Jak tylko kupię paliwo, zaraz do was wracam.
Okej, i tak nie mamy innego wyjścia. No, papa. Dziewczyny, tata jednak nie wróci tak szybko, jak myślałyśmy. Wiecie co, ja zamknę bagażnik. No i siedźmy sobie.
Jest, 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 zobaczcie, w końcu doszedłem, w końcu znalazłem. Jest stacja paliw, idę zapytać się tam właśnie o jakiś kanister, o jakiś pojemnik, niech mi dają i kupuję tą benzynę, wracam do dziewczyn. Jest, udało mi się, zobaczcie, zatankowałem cały, tutaj taki zbiorniczek mi dali. Idę, dobra, wracam do dziewczyn, tylko coś tu się już robi ciemno. Nie wiem, czy zdążę przed nocą, no ale dobra, idę, daleka droga mnie czeka. No ale najważniejsze, że, że paliwko jest.
Seventy-five years later.
Dziewczyny, zobaczcie, jak już ciemno i zimno.
Zimno.
Chyba musimy już iść spać, prawda?
No, a gdzie tata?
No nie wiem, Monika, cały czas na niego czekamy. Może wróci w środku nocy, może rano, nie wiadomo.
Ech, tato na pewno sobie poradzi.
A my chodźmy już spać, dziewczyny. Przykrywajmy się kocykiem i dobranoc.
Mam nadzieję, że nic nas tutaj nie wystraszy.
Wszystko będzie w porządku, dziewczynki. Nie martwcie się, śpijcie. Dobranoc, kolorowych snów.
Dobranoc.
Pa!
Pa!
No i ładnie, noc mnie zastała, a ja tu w tym ciemnym lesie. Jak ja teraz trafię?
No nie wiem, muszę jakoś powolutku, powolutku iść, o, żeby tylko mi się spać nie zachciało. Ale nic, dobra, najwyżej drzemnę się gdzieś na jakimś pieńku albo nie wiem, nie wiem, gdzieś, gdzieś się drzemnę i nad ranem na pewno znajdę ten samochód, no bo dzisiaj to teraz po ciemku to bardzo trudno będzie mi, no nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem co zrobić. No ale idę na razie, na razie idę, ja jeżeli jeszcze widzę, no to jedno, to idę do przodu.
One hour later.
No ale przygoda, no nie spodziewałem się czegoś takiego. No ale dobra, mam paliwo, teraz muszę znaleźć tylko gdzieś ten samochód nasz. Ciekawe, czy tam dziewczyny są bezpieczne. No ciekawe, czy jak im minęła w ogóle ta noc. Czy się wyspały, czy nie miały tam w ogóle jakieś zagrożenia w tym samochodzie. O, jestem bardzo zdenerwowany, ale najważniejsze, że jest paliwko. Zaraz nalewamy i jedziemy, wyjeżdżamy z tego lasu. Jest! Znalazłem, w końcu jest ten samochód. O, mam nadzieję, że dziewczyny tam w środku siedzą. Dziewczyny, jesteście tam? Mam paliwo! Nic nie widać przez te szyby. Dobra. Ej, dziewczyny. To ja!
Paweł!
Jesteś!
Jestem, no jestem w końcu.
Ale masz paliwo?
Jest paliwo, jest, no.
A, wracamy do domu!
Zaraz wlewamy.
Juhu! Wreszcie!
Wow, zaliczyłyście ten challenge. No niesamowite.
No właśnie, jej!
No tak.
Miałyście jakieś przygody?
Bo to jedną. <laughs> Ale było w sumie całkiem fajnie.
Najbardziej to się bałyśmy w nocy.
No tak, w nocy to tutaj musiało być strasznie w środku lasu. No ale ktoś tutaj był, przechodził, czy raczej tak spokojnie wam minęła ta noc?
Nie, nie, nikogo nie było.
No i całe szczęście, że nikogo nie było.
No ale wiesz, jednak to jest spanie w środku lasu, w samochodzie, a nie w bezpiecznym domu we własnym łóżku.
No, ale wszystko dobrze się skończyło, dziewczyny. Nalewamy paliwo i zaraz jedziemy.
Jak widzicie, nasza przygoda w samochodzie, w lesie skończyła się
Yy, pozytywnie.
Dobrze.
pozytywnie, tak.
Tak, tak. Tata nalewa paliwo, zaraz śmigamy do domu, a wy dawajcie nam mnóstwo łapeczek w górę pod filmem.
Tak, zapraszam Was też na nasz drugi kanał, No to gramy.
No to gramy.
My,
Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie.
Rana.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki Agatki Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki i wpadajcie na naszego Instagrama i Facebooka.
Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Pa, pa!
Pa, pa!